Prace nad magnetofonem do kaset testowych dobiegają końca i chciałem Wam zaprezentować wyniki, efekty, jakie udało mi się osiągnąć. Myślę, że jest naprawdę dobrze. Mam kasetę nagraną na deku testowym i, i cóż, pokażmy, jak wygląda równomierność kanałów. Możecie zobaczyć, jak wygląda przebieg. To jest jeden kiloherc i levele. No, wygląda to bardzo dobrze, bo różnice są praktycznie żadne. Obydwa magnetofony są ustawione do tej samej oryginalnej kasety testowej. I, i cóż, no jest to miarodajny wynik. Zobaczmy, jak to wygląda na drugim magnetofonie. Każdy magnetofon, choćby nie wiem jak dokładnie ustawiać, ma inną geometrię, zawsze troszeczkę inaczej układa się taśma, także no, jest to jakimiś tam drobnymi błędami zawsze obarczone. To jest w końcu analog, nie cyfra. Przełączymy kanał. Oczywiście trzeba dać chwilkę, żeby wartości się ustaliły. No i na drugim kanale wygląda to w ten sposób. Taśma jest na początku, na początku zawsze te różnice troszkę są troszeczkę większe. Im dalej, tym kanały są równiejsze. Także to nie są jakieś duże odległości, ani wystarczy jakieś czterdzieści obrotów i już nam się to wyrównuje. Jak widać, różnice są bardzo małe, to jest, to są różnice rzędu dziesięć miliwolt. Także niedługo zaczniemy nagrywać taśmy testowe. Nasze forumowe taśmy testowe.